Jak małżeństwo?
No nie wiem, czy to jest małżeństwo. Pan i pani. W tym samym
Pokażcie gęby.
Pokaż gębę.
Pokaż.
Zęby pokaż.
Pokaż zęby.
Pokaż zębula.
O! Pokaż. Chodź tutaj bliżej i pokaż.
Chodź, ja ci pokażę.
No. I uśmiech poproszę.
Uśmiechnij się.
No proszę uśmiech. No dawaj, mama. O, bardzo ładny. Bardzo ładny uśmiech.
A pokaż drugi ząbek, jak się rusza.
Pokaż, jak się rusza drugi ząbek. No dawaj.
Eee, o, jakie brudne. Wyrwiemy, Bartek. Ej, boli.
To dziewczyny idą.
Mhm. A ten pan co? Będzie leciał? Wszyscy. Uwaga, teraz drugi będzie.
Co oni wsiadają?
A ci jest...
To gorąco to zimno.
O, a było patrz.
Chyba ty się włączą.
Na golasa! To gdzieś już Wow. Patrz, ty. Jaki malutki ma ten spadochron. Mam ten jak...
To jakiś będzie leciał.
A ci już idą.
Jeszcze ktoś tu będzie czarował? No ten jeszcze.
Ten, patrz, patrz, patrz. Ale dalej ląduje.
Więc będzie tandem, tak?
Tak. Dwa tandemy. Już, kochanie, idziemy. Przyleci samolot i wystartuje i idziemy.
A co to jest?
To jest wąż. Do wody. A teraz dziewczyna.
Co?
Kobitka teraz.
No już tak wygląda.
Bez nagrywania idziemy, nie?
Nie wiem.
I, i idziemy.
Jak wystartuje?
No, idziemy.
Jak wystartuje?
Mhm.
Jak nie wejdzie? Taka na kobietę?
A ta dziewczyna jeszcze raz, zobacz. Nie, już nie.
Tak, nie, nie wiem. Nie, to sobie robią dziewczyny.
Tak.
Dwa składaki.
A co na potrzebę znaczy powiedz? Na potrzebę
Tam, taka dziewczyna nie tam, zobacz. O, zobacz.
Pokaż, czy umiesz jeździć z jedną ręką. O, super!
O!
Teraz drugą ręką. O! A teraz mamusia.
Ale zasuwasz, rany boskie. O, mama! Pędzi jak.
Bardzo ładnie, jedź.
Proszę, mamy taki zachód słońca piękny. O! Taka piękna chmurka.
Prawą stroną, Aniu. Pokaż mój bidon.
Proszę, to się wozi na rowerze. No, pokaż kolarzu, co pijesz.
Mmm, pycha.
Bardzo ładnie.
Mmm. Same chyba śliny mi zostały.
Chyba moje.
No. Pycha. To jaki zapach. O, ładnie.
O!
Samochód!
Ominie wujka. Jedź prawą stroną. Bardzo ładnie. Pośpiewaj coś.
No dawaj, dawaj, szybciej teraz, szybko, no sprint. Jedziemy. Wow. Wow. Ale czad.
O, zobacz teraz. Prawą na prawą.
Dawaj tata, szybciej. Ania, dawaj szybciej.
Szybciej, Ania.
Niech tata szybciej biegnie.
Piłka jest na mojej końcówce dupki.
Ania, szybciej, szybciej, to tata będzie szybciej biegł. O, o. Bardzo ładnie. No i kozłujemy, kozłujemy. O. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie, cała rodzina w komplecie, proszę bardzo.
Tour de France.
Tak. Tour de Nowa Wieś.
O, tata wymięka.
Tata wymięka.
<laughs> Czekaj, obejrzymy tatę. W jakim stanie? O, kiepsko już, kiepsko. Ostatnie metry, ostatnie metry, bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Proszę, jesteśmy na mecie.
Drugiego nie ma mowy, powiedz. O nie.
A tam, a tam tylko tak mówisz.
Powiedziałem, że będę pierwszy.
Nie po tej, nie po tej
Ostatni raz.
Jak to drugiego, drugiego co?
rzeźni.
Drugiego?
Pierwszy, ostatni raz.
Drugiego nie ma?
Nie
Mowy.
Że nie zdążyłem.
Aha, dobrze.
Nie zdążyłeś?
Ale ja słyszałam, mówiła cię.
Jak szybko było.
Otwo, otwo, otworzymy za trzy lata.
Od początku do końca.
Ciocia nie, dziękuję.
Chyba, że, chyba, że adoptować.
Był taki gorąc Miesiąc, no to był dziewiątego czerwca jak wczoraj, nie?
Możemy adoptować, ja nie mam
Ja
Tata, jedź gdzieś, bo... Weź go.
To tak jak moja, tak jak moja koleżanka, przyjaciółka zadzwoniła do mnie, jak urodziła i powiedziała pierwsze słowo, mówi: Justynka, kurwa, myślałam, że umrę.
Nie, ja, to nie jest, to jest rzeźnia rodzinna, to nie jest powód rodziny, to jest rzeźnia.
Takie było słowa pierwsze. Tak, no to, to Ola takie pierwsze słowa.
Jaka rzeźnia, co wy tam gadacie?
No nie wiem, może jestem mało wytrzymała psychicznie.
Nie, nie, to po prostu tak.
ale... Jak zobaczyłam ten
Śmieli się, że amerykańscy uczeni obliczyli.
Może taka do materacu czy
A mogę wejść na to? Dlaczego?
Nie.
Ale mało!
Dopingujcie, dopingujcie, no.
Mam kompresor, to tam można kompresorem
Fajnie by było.
Ale kiedy? Co takiego?
Spotkanie, no, żeby przyjechała Wioletka z małą, tam jeszcze.
No, no tam kiedyś.
No.
Tak. Nie, najlepiej to bez sikawki, bo tak to się nam spręży tu.
Dawaj, dziadek.
Może włączę.
Ania, odsuń się.
Bo się stodoła spali. Jakby tak włączał wodę przy pożarze, to...
<laughs>
No nie dałem mu tych chipsów, wiesz? Bo jak on dostanie Z rozwolnienia, to jest pański piesek, on
Dawaj, bo się stodoła spali.
No włączaj.
spiernicza tylko
Już włączam.
cielęcinkę i, i, i chude kurczaki.
Zanim wodę włączę, to się stodoła spali.
Jak mi coś spadnie, to od razu
Głodomor.
A u nas, kochany, jest siedem i pół atmosfery w tym, w tym przewodzie. To jak...
Już się... Jeden krążek już się spalił.
O!
Sygnał do, do fury.
Dobrze!
Coś już załamane jest.
Słucham?
Ta!
To nic, on się...
Się załamał.
Tam tu już pójdzie, tu.
Zobaczył, jak to robimy.
To zaraz trzeba dno,
Dziadek, pociągnij go tam.
dno trzeba naciągać.
Kogo ty tam prowadzisz, powiedz?
No prowadzę takiego marudę małego, co to nie chce spać. O, teraz jest grzeczny, teraz śpi.
Ona jest taka dobra, taka, taka fajna.
Już, już musi, musimy iść, przepraszam, musimy iść.
Musicie iść. Okej, spoko.
Naprawdę, naprawdę. Te dziewczyny to samo przecież.
No, także Helenkę widziałam już małą.
Aha, aha.
Same